Cześć, jesteśmy Justyna i Krystian i razem z naszą córeczką podróżujemy własnoręcznie przerobionym campervanem po świecie. Po tym, jak większość zeszłego roku spędziliśmy podróżując po Włoszech, Szwecji, Norwegii, Słowenii, Austrii i Polsce, pojechaliśmy złapać odrobinę wcześniejszego lata na naszej ukochanej Sardynii. W tym tygodniu jesteśmy na północno-zachodnim wybrzeżu wyspy. Pamiętaj, by zostawić nam łapkę w górę i subskrybować nasz kanał po więcej podróżniczych vanlife'owych treści. Miłego oglądania.
Cześć, witam was serdecznie w nowym vlogu. Nie. Cześć! Nie. Dzień dobry. Dzień dobry i witam was serdecznie w nowym vlogu. Zaczynamy go tutaj. Jesteśmy dalej na Lampiano. To jest ta mała plaża z tym ładnym klifem, gdzie byliśmy w ostatnim vlogu, tam go zostawiliśmy i tutaj tego też i zaczynamy. Zaraz idziemy na kawę do chłopaków. Oni też tutaj jeszcze są. I zabieramy was na ten dzień razem z nami.
Krystian już mówi, że my idziemy do chłopaków na kawkę, a my najpierw musimy śniadanie zjeść.
No pewnie. Wiecie co? Ostatnio odchodzimy trochę od e, płatków. W zimie zawsze te ciepłe płatki to jest super z owocami.
Mhm.
A teraz jak jesteśmy już tutaj, ile jesteśmy? Miesiąc prawie.
Już jest cieplutko.
To już jest cieplutko i się odechciewa ciepłych śniadań.
No jak jest cieplutko, to często robimy sobie koktajle na śniadanie i dzisiaj na taki jeden koktajl, mój ulubiony, to jest czekoladowo-bananowo-orzeszkowy, dam wam przepis, bo jest złota. Anabela też bardzo lubi. Także do roboty. Obiadaczy. <laughs> Ostatnio, słuchajcie, mega mam polecajkę dla was. Kupiłam za jedno euro w sklepie w Calagonone takie słoiki i one są tak wielofunkcyjne. Pijemy w tym mrożoną kawę, dajemy lód, mleko i kawę do tego, albo robimy sobie tak jak smoothie teraz, to też sobie z tego możemy się napić i pięknie wyglądają, a jak potrzebujemy coś przechować, to też jest super, tak jak na przykład ostatnio oliwki otworzyliśmy i stwierdziliśmy, że przecież wieść je w puszce w lodówce to nie będzie zbyt duży problem. Powiem wam z doświadczenia, nie róbcie tego, bo cała lodówka była czarna, zachlapana. I później przełożyliśmy to do tego słoika i działało super. Także to jest wielofunkcyjne naczynie w wanie. Słoik. Anabelka i banana trzeba na plasterki. Dasz radę?
Mhm. I tak kroić. Lubię, jak tak pokroić.
Tak.
<laughs> Pyszne jest.
O jest. Um, jeszcze mam dla Was takiego pro tipa, że jeżeli użyjecie bananów mrożonych do tego i na przykład możecie to jeszcze doprawić jednym szotem kawy, to to jest wtedy taka bananowo-orzechowa kawa mrożona. Słuchajcie, przedstawię Wam jeszcze partnera naszego odcinka. Jest to firma BlendyGo. Już Wam przedstawialiśmy firmę BlendyGo i bardzo się ucieszyliśmy, że na trzecie urodziny marki możemy z nimi jeszcze raz współpracować. Teraz przy tej okazji możecie ten blender kupić za najniższą cenę, jaka była do tej pory, za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i dostajecie do tego jeszcze darmową wysyłkę, a jest to teraz super sprawa na wyjazdy, na majówki, na zielone świątki, na podróże vanowe, namiotowe, bo teraz jest czas na świeże owoce i warzywa. My na przykład tutaj we Włoszech w tej chwili łapiemy pierwsze truskawki. I tak widzieliście, robiliśmy dzisiaj smoothie z nimi. Blender ten robi też pyszną kawę. My odkąd mamy ten blender, używamy go codziennie do robienia naszej kawy z masłem, a jak teraz zaczęło się robić tak ciepło, to do kawy mrożonej, bo radzi on sobie też super z lodem. Ostatnia informacja, jeżeli zakupicie teraz ten blender, to macie szansę wygrać greckie wakacje dla dwóch osób, trzy razy wejście do Energylandii albo dziesięć dodatkowych blenderów. My odkąd mamy ten blender, bardzo często go używamy codziennie do naszej kawki, bardzo go lubimy, jest poręczny, łatwo się myje, do dwudziestu razy nawet możemy zrobić na jednym naładowaniu w nim koktajl, także jest naprawdę fajną sprawą, a wszystkie informacje dotyczące tej promocji znajdziecie na stronie BlendyGo. Na dole pod filmikiem zostawimy Wam linka i tak samo w komentarzu. Także zerknijcie sobie, jeżeli ktoś pomyślałby sobie, że mogłoby mu się coś takiego fajnego przydać.
Maybe, I'm not sure. In Hong Kong, because these are
Blue dude, blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue.
Blue dude, that blue, sort of witty and jaded, but let's not talk about
Jest faso?
your coat song on a rerun. Are you hound dog tired, singing all night long?
Przyszliśmy tutaj na dół na plażę. Słuchajcie, Lampiano to jest tak przepiękne miejsce. Chłopaki też mówiły, że faktycznie przypomina im to Faroe, Wyspy Owcze. Bo jest taki piękny klif, teraz on jest jeszcze zielony. No ale ta turkusowa plaża tutaj pomiędzy zdradza, że to jest Sardynia. Jest tutaj bardzo dziko, to jest kamienista plaża. Dość sporo jest alg tutaj na niej, ale w tej chwili już wysuszone. Krystian właśnie idzie pływać z Anabelą na padlu, bo to jest tutaj osłonięte górami i wszystkim, także myślimy, że dość fajnie im tutaj razem będzie.
Save you? Who's gonna make you not blue? Not blue.
Okej, jesteśmy na górze i sobie tak stanęliśmy. Drzwi w drzwi i będziemy coś gotować, bo jesteśmy tak głodni. Okej, schowałem się tutaj, bo jest trochę wietrznie. E, widzieliście, jaka, jakie fajne rozwiązanie? Podobno dużo kamperów to ma. Ja jeszcze się z takim czymś nie spotkałem w tych, które widziałem, ale ma wejście do gazu, wejście na gaz z zewnątrz samochodu, długi wąż i kuchenkę gazową, którą się podłącza na zewnątrz. To jest takie mega fajne. Okej.
Thank you. Ona może nie kumać, o co chodzi z tym. Więc
No to kończymy te pobyty tutaj nasze. Zaczynają nasze miastowe pobyty. <laughs> Musimy zatankować, kupić sobie jakieś panini i jedziemy do Alghero. Bardzo fajne miejsce tutaj jest. Bardzo fajne. I z tego co wiemy, już parę osób z naszego polecenia tutaj <laughs> przyjechało. No i wszystkim się podobało.
Wszystkim się podobało.
No ale też widzieliśmy, że tam zakaz parkowania na górze zrobili, ale zrobili drogę, żeby zjechać tutaj na dół, co jest mega fajne też. Dzień dobry! Myjemy głowę w zlewie.
W kranie.
<laughs> Właśnie czekamy na nasze śniadanie. Lądowaliśmy na północno-zachodniej części wyspy, koło Alghero. Wczoraj byliśmy w Alghero, no i szukaliśmy tutaj miejsca do spania i się okazało, że tutaj jest troszkę miejsc, gdzie jest troszkę niebezpiecznie. W sensie, że się włamują do e, samochodów. To jest coś nowego dla nas tutaj na tej wyspie, także szukaliśmy w nocy. Dojechaliśmy tutaj i właśnie będziemy oglądać w ogóle, gdzie my wylądowaliśmy. <laughs>
A mało, że umyliśmy sobie głowę, możemy sobie ją wysuszyć, bo jest tutaj na Sardynii takie słońce, że po prostu akumulatory to są na stówę non-stop. Krystian, czy jest szansa, że w końcu naprawisz nasz internet za czterysta euro?
No, mam nadzieję, mam nadzieję, ale to nie ja.
<laughs> Michał, naprawisz nasz internet?
<laughs> Michał, Michał próbuje właśnie, no.
Zobaczymy.
Proszę tu relacjonować, co zrobiliście.
Na razie nic wielkiego, zresetowaliśmy router, także...
Michał tutaj próbuje, próbuje ogarnąć nasz router. I ten router kupiliśmy razem z anteną a, około rok temu za trzysta, pomiędzy trzysta a czterysta euro. To było dość drogie. No i na samym początku to przez chwilkę działało, a potem zaczęło mi urywać, e, sieć mi zaczęła znikać przez cały czas. No i końcem końców wylądowało na tym, że używamy e, hotspot na telefonie zamiast tej anteny, za którą wydaliśmy dużo pieniędzy i której, z której nigdy tak naprawdę nie korzystaliśmy. No i zaświeciła się lampka, <laughs> bo Michał mówi, że ma taki sam router, tą, tą samą antenę. No i też nie działało, ale ogarnął. Także dlatego teraz próbujemy u nas.
Moment prawdy.
Okej, teraz będziemy sprawdzać, bo podobno e, coś się ruszyło. <laughs> Zobaczymy jak, na jak długo, nie?
No właśnie, to jest pytanie.
Jakie było hasło?
Wiesz jakie. Z dużej litery.
Oh mein Gott.
Is it working?
Ja.
Działa?
Ale zobaczymy, czy nie będzie przerywać, także...
Ja.
E, to znaczy się, ja teraz głupio tu wyglądam, nie? Po roku. <laughs> Że nie ogarnąłem. Działa. Tylko jak to będzie działać, to e, po pierwsze, jak trochę tutaj głupio wyglądam, <laughs> ale, ale mega się cieszę. Bo wreszcie będziemy mogli przetestować tak jak trzeba tą, tą, tą antenę i może będziemy mogli normalnie pracować <laughs> też, a nie z telefonem gdzieś tam, nie?
W chmurach.
Chociaż telefon tak czy tak dobrze działa. Jak nie, to z telefonem też się da ogarnąć. No i się nacieszyliśmy tym internetem. Jakieś pół godziny to wszystko działało, wszystko było super, na paru urządzeniach to używaliśmy, no i w pewnym momencie tak, tak i się rozłączyło. Sieć jest dalej, ale nie ma internetu. I to jest ten problem, który mieliśmy też wcześniej. Mieliśmy dwa problemy. Jeden to sieć znikała. To rozwiązaliśmy tym, że podłączyliśmy e, przez dwieście dwadzieścia przez przetwornicę ten router, a nie przez dwanaście woltów, bo te napięcia chyba mu tam przeszkadzały. A druga rzecz, no to była teraz, jest taka, że jest ta sieć, wszystko wygląda dobrze, no ale nie ma internetu. No i z tym trochę walczymy. Myśleliśmy, że się udało, no ale się nie udało. Może jeszcze popróbujemy e, później z Michałem, jak się spotkamy, ale oni pojechali już dalej, my teraz zostaliśmy jeszcze tutaj. Justyna składa wam film, ja idę na plażę. Pokażę wam to miejsce, bo jest, jest naprawdę takie wakacyjne, fajne.
Mucha wleciała do środka. No. A ty wiesz?
Dobrze, ja wezmę koszyk. Pa. Chodź.
Film złożony, już się dla Was ładuje na kanał, jest godzina osiemnasta, już teraz robimy się coraz lepsi w tym, nie składamy do trzeciej w nocy. Czasem tak się zdarza, nie dzisiaj. Jedziemy, bo się umówiliśmy z chłopakami jeszcze w Bosie, zobaczyć się z nimi ostatni raz, pożegnać i chcemy pójść do takiej małej restauracyjki, w której my już byliśmy, ale Bosy jako miasteczka nigdy Wam nie pokazywaliśmy, więc jeżeli nam się dzisiaj uda, to jeszcze Was tam na chwilę zabierzemy, bo jest to bardzo urocze, piękne, małe miasteczko i mamy tam taką miejscówę na takie kanapki, że warto po nie do Bosy pojechać. Także my się teraz zbieramy i ruszamy w drogę.
How many mountains to get some confidence? How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground.
And tell me what to believe. I ain't got a sweet tooth for lying.
Alla fine un po' male. Forse alla fine di questa triste storia qualcuno troverà il coraggio per affrontare i sensi di colpa e cancellarli da questo viaggio per vivere davvero ogni momento.
Look out, here she comes, the woman that I love.
The status, and I was forcing to connect it.
It's too bad she'll never know.
Now it's
Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls,
So um,
Znowu zaczęło działać.
Może będzie?
<laughs> Nie, Michał właśnie zaktualizował software i wygląda na to, że przez całą noc było połączone i wszystko jest ok. Jesteśmy w miasteczku Bosa. Tutaj sobie spaliśmy, patrzcie się. Tu mamy od razu sąsiadów. Normalnie tu nawet metra nie ma. Jesteśmy w miasteczku. Miasteczko jest przepiękne. Jest na takim wzgórzu. Są kolorowe domki. Bardzo, bardzo ładne to jest. Jak chcecie sobie zobaczyć, to patrzcie też na Instagrama. Na Instagramie Justyna tak codziennie postuje takie rzeczy i dzisiaj tam faktycznie ponagrywała. Ale z kamerą tam jeszcze nie byliśmy. Zaraz idziemy sobie tam w to samo <laughs> miejsce, gdzie i wczoraj byliśmy. Naprawdę to jest taka polecajka od A do Z, jeśli chodzi o jedzenie. To miejsce wczoraj to mi się śni dalej. <laughs>
Wiecie co? Dla tych kanapeczek i dla tego bistro to jest warto tutaj do tej Bosy przyjechać, a przy okazji jest takie cudne miasteczko, nie żartuję, ale poważnie, restauracja jest mega i ceny są mega.
No. A faktycznie jest Alghero, tutaj jest siedemdziesiąt, jest tutaj sześćdziesiąt kilometrów, pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, także około godziny się jedzie malowniczą drogą. Najładnie i warto jest przejechać tą drogą dla tych widoków, żeby dojechać tu i sobie to <laughs> zjeść, to jedzenie i wrócić się nawet z powrotem jednego dnia. Także to jest moje osobiste zdanie.
A wiem, że sporo z Was lata do Alghero, także, także myślę, że jest to fajna sprawa. Dobra, my się teraz zbieramy i śmigamy.
No. Dobra, idziemy, bo idziemy jeść.
or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, 'cause she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try, Try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know, na na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she.
Jesteście jak Krystian i zamawiacie zawsze to samo, czy zmieniacie?
Zawsze zamawiam to samo. Naprawdę zawsze to samo. <laughs> Ale wiem, że trafiłem na dobre, no to czego zmieniać, no.
But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close,
Dziękuję for everything. Wzajemnie. Dzięki za pokazanie ciekawych miejsc.
but I have to try. Try as hard as I
Dobra.
Dzień pożegnań dzisiaj.
Dzień pożegnań. Chłopaki pojechali.
Cały tydzień spędziliśmy najpierw z Szczepanem, Agą, Jackiem i Martyną, a teraz jeszcze z Michałem i Markiem i było super.
Dzisiaj już wszyscy. Martyna. Także mieliśmy bardzo intensywny i socjalny week, y, tydzień. <laughs> Week. <laughs> Socjalny.
Mówiliśmy teraz trochę po polsku, po angielsku, trochę po niemiecku i nam się miesza.
No i teraz e, zabieramy się w stronę Alghero. Tam jeszcze sobie przygotujemy się do drogi. Ja, ja muszę jeszcze jeden dzień popracować i lecimy do Wiednia.
We wtorek.
Do Wiednia.
Następny vlog też już będzie z Sardynii. Chyba że nagramy dla Was coś w Wiedniu, zobaczymy.
Tak.
Ale planujemy, że będzie z Sardynii. Dziękujemy Wam z całego serducha, że uczestniczycie w tej naszej przygodzie tutaj, że jesteście z nami. Cieszymy się z każdego jednego, jednej z Was. Dziękujemy jak zawsze naszym patronom za wspieranie naszych marzeń. A jeżeli byście chcieli zostać naszym patronem, to nasze serduszka będą się ogromnie cieszyć. Zostawimy Wam link na dole.
Także do zobaczenia za tydzień o dziewiątej w niedzielę, tak jak zwykle.
Trzymajcie się ciepło.
Cześć, trzymajcie się ciepło, cześć.
Cześć!
Dobra, przeszliśmy przez tą całą drogę. E, gdzieś raz. Dobra, przeszliśmy przez całą drogę aktualizacji routera. Wszystko jest zrobione i wygląda na to, że działa.
Co to było?
Naprawdę, już dobre parę godzin działa. E, router ma swoje oprogramowanie i mm, Michał zrobił aktualizację tego oprogramowania. No i w sumie wszystko jest na automatycznie i zaczyna to wyglądać dobrze. Tak, nie traci w ogóle e, zasięgu, nie, nie traci sieci, nie ucina internetu.
Nie ucina internetu.
Także wygląda na to, że rozwiązaliśmy problem i wreszcie możemy tego używać. Jak na razie działa, dzięki Michał! <laughs> Uratowałeś nasz internet i moje nerwy. <laughs>
Super. Będziemy używać i relacjonować, jak się sprawdza.
Dokładnie. Teraz sobie poużywamy z tydzień, dwa i będziemy wam opowiadać, czy to warto było kupić, czy nie warto kupić.
A było to dość drogie, nie?
I to było dość drogie i mieliśmy dość dużo problemów z tym, także to nie było tak, że podłączyć i działa. Także jak to wszystko poużywamy, to pewnie zrobimy taki krótki wstęp do tego, czy to jest warto, czy nie i jak to ogarnąć, jak ktoś ma z tym problem. Dobra, jedziemy.